Prokuratura Okręgowa w Gdańsku, proszę.
Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Ja chciałbym...
Halo?
Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Ja chciałbym porozmawiać z prokuratorem na temat spraw, do których doszło przez ostatnie wiele lat.
Dzień dobry.
Doszło między innymi do porwania i preparowania dokumentów we współpracy z prokuratorami. Chciałbym, żeby to wyjaśnił prokurator.
Eee, a w prokuraturze okręgowej jest jakieś prowadzone postępowanie? Czy w prokuraturze rejonowej?
Między innymi prokurator w Gdyni przeglądał dokumenty, które trafiły do sądu w związku z fałszowaniem dokumentów przez między innymi biegłych sądowych w związku z porwaniami, w związku z tym, że powstały dokumenty, które się kompletnie wykluczają w budżetówce. I dlatego chciałbym, żeby prokurator okręgowy po prostu jasno się wypowiedział w tej sprawie, ponieważ doszło do rzeczy, które są karygodne, które tak naprawdę jednoznacznie wskazują, że w ramach kontynuacji przestępstw doszło do zabójstwa prezydenta Gdańska. Po prostu jest to gruba afera.
Dobrze, to jeśli e, ma pan tu jakieś, e, chce pan znać stanowisko prokuratora okręgowego, to proszę skierować takie, pi- takiego maila. Dostanie pan odpowiedź na piśmie.
Znaczy wolałbym akurat bezpośrednią rozmowę, bo w tym momencie jeszcze można dodatkowo zweryfikować.
Nie ma możliwości przeprowadzenia rozmowy.
Nie ma możliwości. Ale jest możliwość, żeby prokurator dokonywał przestępstw i brał udział w porwaniach i brał udział w fałszowaniu dokumentów w budżetówce.
Nie ma. No dlatego proszę to opisać w piśmie i prokurator okręgowy się ustosunkuje do tego.
No dobrze, widzę, że dzisiaj nic więcej nie załatwię, ponieważ odbijam się, odbiję się od pani, więc spróbujemy w takim razie przesłać pismo, zobaczymy, co państwo odpowiedzą.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.